W takim układzie zaczynamy. Witam serdecznie na konferencji prasowej poświęconej przede wszystkim zmianom na pozycji pierwszego trenera w sztabie pierwszej drużyny, ale również chciałbym wykorzystać tą, tą sytuację do rozmowy o dyskusji podgrzewanej murawy. Natomiast chciałbym, żeby to było w drugiej części, już bez trenera, który za chwilę będzie rozpoczynał pierwszy trening. Na początku jeszcze podziękowanie dla odchodzących trenerów. Tak oficjalnie naprawdę bardzo, bardzo dobra współpraca, jeżeli chodzi o zarząd, drużynę. Oczywiście te wyniki dalece niesatysfakcjonujące, stąd ta trudna decyzja. Niektórzy mówią, że nie zależało nam na tym i nie zrobimy tego, bo podgrzewana murawa i różne inne historie. Myślę, że zatrudnienie trenera i te zmiany rozwieją te wątpliwości. Także jeszcze raz dziękuję trenerom za ten wkład pracy i nie ukrywam, że jest mi też wstyd za niektóre komentarze, które dotyczą trenerów, gdzie w ogóle nie znają ich pracy i, i tych ludzi. <clears throat> Najważniejsza rzecz, czyli nowy trener. Nowym trenerem od dnia dzisiejszego pierwszego zespołu jest obecny z nami Zbigniew Smółka, a trenerem asys- asystentem Krzysztof Kapelan. Nie będę, nie będę trenera przedstawiał, bo, bo historię wszyscy znamy, więc myślę, że konwencja oddania głosu i potem rozmowy z Państwem będzie najbardziej odpowiednia.
Sorry. Witam bardzo serdecznie, dzień dobry. Myślę, że e, wszystkim Państwu nie muszę się przedstawiać. E, trudny dla mnie rok, trudna sytuacja, e, również ciężka sytuacja w Chojniczance Chojnice. Bardzo dynamicznie się to odbyło w ciągu ostatnich dwudziestu, można powiedzieć, ośmiu, trzydziestu godzin. Ale ja lubię wyzwania. Zawsze od początku śledziłem rozwój tego klubu. Rywalizowaliśmy jeszcze w szczeblu drugiej ligi, później pierwszej. Prężnie klub się rozwija, także stąd decyzja, że my trenerzy idziemy tam, gdzie nas chcą. I a wracając do wypowiedzi prezesa, Myślę, że to życie jest tak słone, że, że na czytanie komentarzy nie powinniśmy mieć czasu, bo to jest tylko, to jest tylko marnowanie sobie czasu i, i, i niepotrzebnych nerwów. Uważam, że jest wiele fajnych, innych, ciekawszych rzeczy, które można robić w tym czasie. Co? Komentarze będą, hejt będzie, ale nie możemy tym się przejmować i tego czytać i będziemy wtedy zdrowsi. Także jeżeli jakieś pytania do mnie od Państwa są, to bardzo proszę. Dzisiaj zaczynamy pierwszy trening i, i mam nadzieję, że uda mi się pomóc Chojniczance w dalszym rozwoju i przede wszystkim w tej trudnej sytuacji, gdzie bardzo dużo wyjazdów w tym sezonie nam czeka, bezpiecznie utrzymać się w pierwszej lidze, bo taki mamy cel na dzisiaj i, i zrobimy wszystko, żeby, żeby to zrobić.
Panie trenerze, Wojtek Piepiorka, Radio Weekend F M. Zanim pan tutaj do nas dotarł, wiem, że przywitał pan się z piłkarzami. Tak żartowaliśmy, zanim pan tutaj przyszedł, że pierwsze wrażenie robi się tylko raz i chciałbym się od pana dowiedzieć, jakimi słowami przywitał się pan z tymi piłkarzami, co pan im powiedział na tym pierwszym spotkaniu.
Wie pan, no, jest takie powiedzenie, że są sprawy w Vegas, które zostają w Vegas i tego będziemy się trzymali. Natomiast ja uważałem i o to poprosiłem prezesa i za to dziękuję, że, że tak powinno to wyglądać. Najpierw powinienem się przywitać z piłkarzami, spotkać z piłkarzami, później z państwem. I za chwilkę wrócę już na pierwsze zajęcia. Sytuacja bardzo dynamiczna, mecz blisko, mecz z, z czołowym zespołem w tej lidze i tym bardziej prawie dwa lata spędzone mojego czasu w tym klubie i też jakiś sentyment jest, także e, ja bym chciał przez najbliższe dni zająć się pracą i tym, co do mnie należy i tego czasu i będę po, potrzebował, także od razu wszystkim dziennikarzom za pośrednictwem Państwa mówię, że no wybaczcie, ale telefon, ale telefon poszedł w odstawkę i, i w tej chwili liczy się Chojniczanka i drużyna i ci ludzie, którzy, którzy czekają na mnie w szatni.
No to jest, skoro już pan wywołał ten temat najbliższego meczu, tak się składa, że to jest akurat ta Stal Mielec, w której prawie dwa lata pan pracował. Parę zdań już pan na ten temat powiedział, chciałbym, chciałbym ten wątek rozwinąć. W jakim stopniu i czy w ogóle ten mecz będzie dla pana wyjątkowy? No i przede wszystkim jak, jaką Chojniczankę możemy liczyć na to, że zobaczymy w sobotę?
Znaczy, każdy mecz jest bardzo istotny i każdy punkt jest bardzo istotny. I w naszej sytuacji my musimy próbować zdobywać punkty w każdym spotkaniu, szczególnie w meczach u siebie, bo naprawdę na wyjazdach się w tej lidze ciężko gra, szczególnie wiosną. Wiosną już nie ma jakichś przypadkowych wyników, jakichś... Tam po prostu już każdy walczy jak o życie o swoje i, i sytuacja jest ciężka i dlatego ten mecz musimy bardzo poważnie potraktować. I, i, i ja tylko mogę obiecać, że Chojniczanka będzie drużyną, która się nie podda, która będzie walczyła, która będzie e, Ciężko pracować każdego dnia do tego, żeby stawać się każdego dnia lepszym piłkarzem, lepszym człowiekiem, lepszym, e, lepszym zawodnikiem i lepszą drużyną. I, i, i po to tutaj jestem i, i zawsze w takich sytuacjach się dostaje pracę, bo, bo gdyby wszędzie było dobrze, to nie traciliby trenerzy pracy. I, i mam nadzieję, że w tym roku wreszcie coś się odwróci w moim kierunku.
Jeszcze nie zostało powiedziane, e, ta umowa, na jak długo e, trener Smółka związał się z Chojniczanką?
Ja zawsze mówię, że umowa kontraktowa to jest, to jest sprawa między zarządem a, a, a trenerem i, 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 i nie wiem, czy prezes ma takie samo zdanie, ale są to terminy, kwoty i tak dalej, są to tajemnice.
O kwoty nie pytamy, pytamy o terminy, bo to nigdy nie były tajemnicą w Chojniczance.
Okej.
Umowa jest na tą chwilę zawarta do końca sezonu, ale mamy, mamy pewne ustalenia, kiedy będziemy i to w bardzo bliskiej przyszłości o tym rozmawiać dalej. Krótko mówiąc, chcemy się poznać, poznać z zawodnikami, dać sobie ten miesiąc na poznanie i, i, i potem wrócić do rozmowy. Oczywiście nas interesuje długofalowa, długofalowa praca i długofalowa współpraca, również trenera.
To przedłużenie ewentualne umowy po tym, po końcu sezonu to jest jednym z, jedynym albo jednym z najważniejszych warunków jest utrzymanie Chojniczanki, czy jeszcze nawet w przypadku utrzymania są inne warunki, które będą determinowały?
Czy nie bierzmy żadnej innej opcji? Musimy się utrzymać w tej lidze. Nie rozmawiajmy nawet o tym. O to nawet nie pytajcie, proszę was. Wyrzućmy to z głów.
Michał Sangro, Czas Chojnic. Panie trenerze, wspomniał Pan, że mecze wyjazdowe w pierwszej lidze są bardzo trudne. Akurat tak się składa, że Chojniczanka praktycznie połowę przyszłego roku spędzi na tych wyjazdach. U siebie będziemy grać dopiero w maju. Czy to podjęcie tutaj wyzwania w Chojnicach to jest Pana dotychczas takim najtrudniejszym w dotychczasowej karierze trenerskiej, czy już miewał Pan trudniejsze wyzwania?
Trudno mi powiedzieć. Zawsze powtarzam, że historię należy pisać i ją znać, ale, ale nie przypominam sobie teraz, kiedy miałem trudne etapy. No, Państwo pamiętacie, jak brałem Stal Mielec chociażby bodajże na ostatnim miejscu w tabeli. Eee, każdy klub jest inny. Przede wszystkim uważam, że najistotniejsi są ludzie, z którymi się pracuje i, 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 i to chcę tylko powiedzieć, że człowiek popełnia błędy, jak, jak musi pracować z ludźmi, z którymi nie powinien.
A czy, a czy wykona Pan telefon do swojego poprzednika? Czy tam się popyta o niektóre kwestie, jeżeli chodzi o pierwszą drużynę?
Czy, czy raczej pan nie jest z tych, co pytają się o zdanie, czy powiedzmy za, zaciągają właśnie języka w osobach właśnie zwolnionych lub tych, którzy się, no nie, krótko mówiąc, nie, nie jest, nie jest prawdziwy?
Wie pan, bardzo różnie w różnych sytuacjach się, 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 się postępuje i, i często spotyka się takich, takie wywiady trenerów, którzy obejmują zespoły, że tak, będę rozmawiał, a później nie rozmawia. Ja nie będę ukrywał, yy, chciałbym poznać zespół, przyjrzeć się zespół. Yy, klub ma dyrektora sportowego, klub yy, zostawił mi częściowo sztab i, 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 i trenerów, którzy pracowali w tym sztabie, także ja myślę, że w tej trudnej sytuacji nie będę zawracał głowy trenerom, którzy nie do końca ze swojej winy stracili pracę. Takie jest życie trenera, powiedziałem to w szatni, należy się szacunek. To tak naprawdę to więcej winnych siedzi w szatni, że trener straci pracę, aniżeli, aniżeli wśród trenerów. Takie jest życie i, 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 i nie chcę im zawracać głowy, bo mają trudne, ciężkie chwile, a są tu odpowiedzialni ludzie za to, żeby przekazać mi wszelkie informacje takie, które chciałbym usłyszeć. A lubię poznać zawodników, dotknąć. Dzisiaj spotkania z piłkarzami raczej, aniżeli rozmowy z trenerami. Mało czasu jest, żeby, żeby poznać ich osobowość i postawić diagnozę.
I ostatnie pytanie, po, po tym nieudanym epizodzie, tak można nazwać, w Łodzi, był pan bez pracy w tym półroczu. Czy miał pan jakieś telefony przed Chojnicami, czy, czy nie?
Tak, tak, miałem propozycję, nawet rozmowy były bliskie w kilku klubach.
Czy...
No jestem w Chojnicach i, i ten czas, i ten czas e, e, zapominam, wyrzucam ze swojej głowy. Nie ma co zaprzątać negatywami, trzeba się otworzyć, wziąć do pracy. Jestem wypoczęty, stęskniony, głodny, koloru zielonego, także.
Widać wyraźnie.
Dlatego bluza.
Dziękuję pan, pan Państwu bardzo, uciekam do pracy.
Dziękujemy, trenerze. Jakieś pytanie do dyrektora?
Znaczy, ja mam pytania, nie wiem, kto będzie...
Czy, czy jakieś pytania jeszcze? Może na inne to,
Tak. Ja bym chciał jeszcze zgłębić temat, zgłębić temat trenerów zwolnionych, bo tak jak rozmawialiśmy na gorąco, krótko po ogłoszeniu tej decyzji klubu, to za przyczynę były podane wyniki. Wiadomo, że, że te wyniki nie są satysfakcjonujące, ale one nie są satysfakcjonujące od, od dłuższego czasu. Zatem co było takim przełomem, że akurat w tym momencie, po tym meczu z Wartą Poznań e, zapadła ta decyzja ostateczna?
no to z, z, za, zawsze następuje ten moment i, i, trudno, i trudno do końca powiedzieć, czemu akurat w tym momencie. No, Przed, na początku sezonu po, ustaliliśmy sobie, że chcemy tą współpracę prowadzić długofalowo i, i, i być bardzo cierpliwi. My z tej pracy trenerów na co dzień, to co powiedziałem, w ich zaangażowanie w pracę, w to wszystko byliśmy no, mega zadowoleni. To była jedna z najlepszych współprac z trenerami, jaką w mojej pracy w klubie jest od dwunastu lat. Tak? Natomiast najważniejsza jest dobro klubu, dobro drużyny. My to robimy dla kibiców, no i, no i analizując, analizując wszystkie, wszystkie mecze, sytuacje, tak, no, no doszliśmy do takiego wniosku, że to będzie, że to, że to jest, że to jest ten, ten moment i, i, i nie mamy, nie mamy innego wyjścia, jak y, zmienić trenerów. Nie wiem, czy dyrektor chce coś dodać?
Tak naprawdę to... Tak jak prezes powiedział, ja również ze swojej strony chciałbym przede wszystkim podziękować trenerom za ich wkład, zaangażowanie i no, myślę, że nie jedną godzinę, nie, nie jedną noc rozmawia-, rozmawialiśmy na temat drużyny, jak to ma wyglądać, jak to powinno wyglądać. Z różnych względów gdzieś tam nie, nie zagrało to, co zakładaliśmy sobie na początku sezonu. I tak jak prezes powiedział, no, doszliśmy do wniosku, że jesteśmy, musimy zmienić trenerów.
Czyli chyba przechodzimy do tej drugiej części, tak?
No jeżeli, jeżeli, jeżeli nie mamy, nie mamy innych pytań, to, to jak powiedziałem na wstępie, chciałem wykorzystać tą sytuację, bo tutaj przede wszystkim jest, du-, du-, myślę, że duża dezinformacja w tej całej sytuacji, różne dyskusje w social mediach się na ten temat odbywają, mimo że wydaje nam się, że te sygnały i te informacje są proste do zrozumienia, to, to cały czas nie ma, nie, nie, to, te, tego zrozumienia nie ma, tak? I ja tak spróbuję trochę poopowiadać, bo tak nie da się w jednym zdaniu, ale od siedmiu lat jeżdżę na spotkania pierwszej ligi piłkarskiej i tam od tych siedmiu lat temat podgrzewanej murawy jest głównym, jednym z głównych tematów kryteriów infrastrukturalnych. Ten wymóg był wpisany już jakiś czas temu. Kluby pierwszej ligi mocno pracowały i jakby sprzeciwiały się tej, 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 tej decyzji, czy od, żeby to odwlec jak najpóźniej w czasie. To zostało, to zostało zrobione, natomiast P Z P N ma pewien pomysł, czemu, czemu to robi.
Wszyscy, którzy zajmujemy się sportem, widzimy sytuację, jaka miała miejsce z Sandecją, teraz z Rakowem Częstochowa, więc nie możemy, nie możemy mówić, że w tym pomyśle nie ma sensu żadnego i, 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 to, i to było przesunięte maksymalnie. Natomiast no, cztery lata temu zostało to już wpisane w ten podręcznik licencyjny na ten sezon i, i w tym sezonie e, drużyna, e, która będzie do, nie będzie dopuszczona do barażu, jak nie będzie miała podgrzewanej murawy, a zgodnie z, litera, z literą e, przepisów nie będzie, e, nie będzie również w nowym sezonie dopuszczona do rozgrywek. Jak to dokładnie będzie i czy, czy, czy tak będzie, no nie, nie nam, nie nam sądzić, natomiast Chojnice były cały czas liderem w poprawie tej infrastruktury i uważamy, że tylko dzięki tym przepisom i wymogom ten stadion, to miejsce, gdzie jesteśmy i, i to wszystko wokół nas na stadionie, dzięki tym przepisom się, się zmieniło na lepsze, tak? Mo, mo, możemy, możemy prywatnie nie mieć do tego przekonania i, i ja też pewnie znalazłbym jakieś inne rozwiązanie, natomiast no, nie ma, nie ma innej możliwości. Czemu nam jest potrzebna podgrzewana murawa, tak? No jakby trzy punkty widzenia. dwanaście lat temu nikt sobie z nas, z was, w większości jesteśmy znajomymi kolegami, nie wyobrażał Chojniczanki grającej w pierwszej lidze, tak? Marzyliśmy, nie wiem, o tym, żeby zagrać dwa sezony w trzeciej lidze, bo, bo zawsze z tej trzeciej ligi spadaliśmy. No, tak się stało, że jesteśmy siódmy rok w pierwszej lidze i jedenasty na szczeblu centralnym, więc myślę, że już dzisiaj może nam sobie, możemy sobie coś takiego wyobrazić, jak jeden czy dwa sezony w Ekstraklasie. Tak? Nigdy nie zrobimy tego progresu, czy nie, nie osiągniemy tych ewentualnych marzeń bez podgrzewanej murawy. Tak? To jest, to jest nie do zrobienia. Nie da się, nie da się zatrudniać trenerów takich jak Zbyszek Smółka czy, czy innych, którzy będą przychodzić do Chojnic tylko robić nam jakąś frajdę i nie móc awansować. Każdy sportowiec, każdy, kto walczy, chce robić progres, tak? Chce zarabiać lepsze pieniądze, chce robić awans, no i tego chcą, myślę, i kibice, i duża, duża większość mieszkańców. Również temat jest z zawodnikami, więc to jest, no, nie da się zarządzać tym klubem bez możliwości mówienia o progresie sportowym, tak? Drugi, drugi punkt widzenia, te przepisy wchodzą, wejdą w życie i czy one wejdą w życie od nowego sezonu, no to one po, to my, my po prostu wiemy, ja wiem, jak jest w P Z P N-ie i jestem no, w pełni przekonany, że to jest, jeżeli nie teraz, to na pewno, na pewno to jest kwestia czasu, więc nie da się występować docelowo w pierwszej lidze bez podgrzewanej murawy. Nie ma po prostu takiej możliwości, więc jeżeli nie chcemy tego klubu na szczeblu centralnym, no to, no to nie wykonując podgrzewanej murawy tego nie będzie. No i trzeci aspekt, tak, to zawsze nikt Chojnicom nie dał pierwszej ligi, Na zawsze. To jest rywalizacja sportowa. Dzisiaj jesteśmy w trudnej sytuacji, więc bardzo łatwo sobie wyobrazić spadek klubu do, do drugiej ligi i, i tu znowu, i tu znowu powtarzają się te same, te same działa, działania. Nie da się w tej drugiej lidze funkcjonować tylko po to, żeby funkcjonować nie i nie móc awansować do pierwszej ligi. Więc znowu wymóg w drugiej lidze będzie taki, czy jest już w tym sezonie taki, że drużyny nie będą dopuszczone do barażu i nie awansują bezpośrednio, nie mając podgrzewanej murawy, tak? Czyli ten wariant cza, cza, czarny, spadamy kiedyś z pierwszej ligi i bez podgrzewanej murawy nie możemy do tej ligi awansować, więc no, jakkolwiek by na to nie spojrzeć, byt klubu w szczeblu, na szczeblu centralnym jest wprost uzależniony od wykonania tej inwestycji. I krótko mówiąc, brak, brak tej inwestycji spowoduje, że zostaniemy jako osoby, które tym klubem zarządzają, zmuszeni do wycofania go z szczebla centralnego.
A na jakim etapie są e, rozmowy z władzami miasta, z burmistrzem? Bo wiemy, że te e, rozmowy się odbywały, decyzje jeszcze ostatecznie nie zapadły ani w jedną, ani w drugą stronę i miały zapaść e, gdzieś tam bliżej konstruowania i uchwalania budżetu na przyszły rok. Czy
Czy mo, mo, moja wiedza na dzień dzisiejszy, i ta wiedza jest jakby potwierdzona, potwierdzona w dniu dzisiejszym rozmową z burmistrza, który, który w tych naszych spotkaniach, rozmowach mówi, że on, znaczy no, bo jeszcze wracając jakby tak, no miasto wykonało projekt, nie, po co? Po co go wykonało? No po to, żeby wykonać, tak? Miasto już raz zrobiło przetarg, przetarg był do rozstrzygnięcia, z pewnych względów się z niego wycofano, więc w ogóle my przy tym, przy tej podgrzewanej murawie nie mówimy, nie możemy stawiać pytania, czy my teraz ją chcemy, czy nie chcemy, no bo, bo jakby według mnie te decyzje zostały dawno podjęte. Burmistrz w swojej ostatniej kampanii jasno ma to wpisane w swój program, więc, więc ja tutaj, tutaj no, no to, to po prostu burmistrz jest w pełni za tym, żeby to zrobić i z tych rozmów wynika, że na najbliższej sesji zostaną zrobione sprawy jakby techniczne, które są wymagane i zaraz po sesji zostanie ogłoszony przetarg na wykonanie podgrzewanej murawy jeszcze w tej przerwie, czy, czy, czy zaraz na początku tego roku, czyli w tej przerwie, którą my również w konsultacjach z panem burmistrzem stworzyliśmy, tak? Bo pamiętajmy, że my, my też jako miasto ośmieszymy się po prostu przed, przed sportową Polską, robiąc takie cyrki z, z przekładaniem meczów, a dzisiaj tego nie wykonując Te zmiany meczy, jak ktoś myśli, że one były takie łatwe, to się bardzo myli, to nie jest, to nie były łatwe rzeczy i, i kosztowały w większości klubów przy, przy tych rozmowach, no naprawdę było sporo pracy, bo, bo trenerzy, bo trenerzy, jak wiecie, mają swoje punkty widzenia i, i nie byli tacy wcale chętni, żeby wszyscy nam przekładali mecze.
To z tego, co, wyni- co mówisz teraz, wynika coś zupełnie innego niż burmistrz mówił tam tydzień czy dwa tygodnie temu, no bo to wypowiadał się i do dzisiaj mam w głowie takie zdanie, że on na tę chwilę nie widzi możliwości wykonania tej murawy, możliwości finansowych głównie oczywiście.
Ta, tak, tak potwierdzam, że od tamtej, od tamtej, ja mówię to, co mówi do mnie pan burmistrz na spotkaniach, że od tamtej, od tamtej, od tamtych zdań no zmieniły się, zmieniły się okoliczności, jakby nie jestem upoważniony, jakby tutaj do, do pan burmistrz na pewno powie co, jak, bo to chodzi o jakieś pieniądze, przesunięcia, pomoc innych samorządów, wiemy o jakichś, mówimy o jakichś podatkach, o jakichś pieniądzach, które mają to zasilić, jakbym już tu nie chciał wchodzić w te rzeczy. Natomiast tak, pan burmistrz zdecydowanie zmienił w tej kwestii zdanie i tak jak, tak jak powiedziałem, moje, moje przeświadczenie i moja informacja od burmistrza tego miasta jest taka, że podgrzewana murawa zostanie wykonana w tej przerwie zimowej.